Dzień dobry wszystkim osobom. Dzisiaj wielka walka! E, to znaczy, to nie będzie aż taka wielka walka, bo mamy tutaj dwa zarąbiste zestawy. Ej, tak dużo, że mi się w ogóle nie mieszczą tu w kadrze. Czekajcie, o. O, dobra, teraz. <laughs> Mam tylko jedno oko. Tutaj mamy zestaw do konturowania i nie tylko. Inglot i Weronika Sączawa, czyli komunikatywnie. Nasza królowa, jeśli chodzi o makijaż w, na Insta. Mm. I współpraca Paese z Dominiką Krzyszkowską, czyli królową pro makijażu ślubnego i w ogóle konturowania. Są to kremowe kontury, są to polskie marki, są to polskie dziewczyny. Kręcimy ten film dwa dni, będziemy testować, które lepsze, jakie in-, co do czego i jak i w ogóle dobra, lecimy z tym. To może tak, najpierw wam pokażę oba te zestawy pokrótce. E, więc e, tutaj e, Dominiki zestaw to są trzy róże, dwa bronzery i jeden rozświetlacz. Paese dostępne w Hebe. Piękne w ogóle opakowania ma Paese już od jakiegoś czasu, jakby w ogóle teasowanie tej kolekcji w Instagramie, na Instagramie Paese. Mistrzostwo, jeśli chodzi o marketing, naprawdę. Dobra zabawa, zgadywanie, podbijanie hype'u, nie za długo, nie za krótko. Ja się świetnie bawiłam. Yy, I tutaj mamy produkty, które są za pięćdziesiąt lub sześćdziesiąt złotych, w zależności od, od tego co i jak. One są dostępne na stronie Paese, a mają być wkrótce też w Hebe, więc możliwe, że jak to oglądacie, to też jest w Hebe. Tutaj mamy inglot z komunikatywnie i to jest, to jest więcej niż konturowanie, słuchajcie. Te produkty normalnie mają opakowania, ale że przyszły te dwie do mnie rzeczy jako paczki yy, P R, no to wiecie, mają te specjalne takie, te, te na przykład są tutaj włożone. No i tutaj mamy różne inne produkty, ale dzisiaj będziemy to przerabiać, czyli dwa róże i dwa bronzery. Jak to będzie działać? Dowiemy się, ale ogólnie rzecz biorąc, tego się w Inglocie nie da kupić, tylko w Hebe. Hebe jest też, w Hebe jest też Inglot, specjalne stoisko i to jest właśnie tam dostępne i one w ogóle mają super ceny, bo one są po trzydzieści pięć złotych za sztukę, więc naprawdę bardzo spoko. Weronika poleca te produkty nakładać zarówno gąbką, jak i pędzlem, yy, no i na podkład. Przypudrowaną mam tylko strefę T, na nią nie będę nakładać zbyt dużo tych produktów, damy trochę na nosek. Nie powinno nic się robić, jeśli to są po prostu produkty dobrej jakości. Cieszę się, że w ogóle takie rzeczy wychodzą, nasze wspaniałe, zdolne makijażystki, influencerki z takimi kremowymi produktami, z polskimi markami, bo jest strasznie mało dobrego, mokrego, polskiego konturu w dobrej cenie. Więc mm, to może swatchnijmy sobie tutaj na rękę to wszystko. Czy one są jak korektory? Tak, są takie, widzicie. Uuu, ta konsystencja jest taka lekka żelowa. Widziałam, że Weronika nakłada je bezpośrednio na twarz. Ja zwykle e, mokry kontur nabieram, wiecie, na przykład e, gąbką albo pędzlem z pałeczki, bo nie lubię, nie lubię tej takiej dziwnej obawy. Ach, nie mogę odkryć. Nie lubię tej takiej, tego dyskomfortu, który mam Kiedy nakładam produkt na twarz, a potem boję się, że no, róże są mocniej zakręcone. Ten dyskomfort mój polega na tym, że boję się, że będzie dziura po prostu w tym miejscu. Uuu, dobra. Rozetrzyjmy delikatnie, zobaczmy. Ten bronzer bardzo ładnie wygląda. Jest neutralny, nie wpada w szarość i to, to jest bardzo duży plus. Drugi jest ciemniejszy i cieplejszy. Dla cieplejszych skór albo do efektu opalania się. Tutaj sobie zerkam w lusterko, żeby zobaczyć tak w całości. Przesłodki cukierkowy róż. I tutaj mamy taki cieplejszy. Wow! Bardzo przyjemna jest ta konsystencja, taka jaka wydaje się na początku przy nakładaniu, czyli taka lekko żelowa. Żeby wyczerpać większą liczbę opcji, możliwie złapać jakieś yy, fakapy niegodności albo w ogóle, to użyję z jednej strony oczywiście jednego produktu, z drugiego drugiego, z drugiego drugiego. Właśnie dlatego rozłożyłam ten test na dwa dni, bo chcę, żeby każdy z tych produktów, no prawie każdy był przetestowany. Czyli nie użyję tylko kolorów, który ze mną gra, ale też tego innego, żebyście zobaczyli, jak to po prostu wygląda. I w każdym miejscu użyję go inaczej, czyli z jednej strony będzie to gąbka, a z drugiej pędzel. Cieplejszy bronzer poleci z cieplejszym różem i chłodniejszy bronzer z chłodniejszym różem. O, w ten sposób. Boję się. Naprawdę się boję. Biorę pędzlem. Przy tej fryzurze bardzo łatwo mi się tutaj w ogóle we włosy kontur wbija. Bardzo lekka jest ta konsystencja. Nie ma tutaj... Pracuje samo, jest lekko mokry. Widzę, że tak jak w większości produktów mokrych tego typu, nie można za dużo walić w jedno miejsce, bo mogą się zrobić jakieś małe prześwity, ale tak jak mówię, no to tak macie bez edycji po prostu nałożenie tego bronzera. W sensie to jest wszystko. To, to jest dokładnie tyle. I teraz polecimy tutaj na skroni i we włosy. I teraz zużyło mi się pół tego patyczka jakby i, i mam tutaj prawie pół twarzy. Bardzo ładnie się wszystko wtopiło. Znowu widzicie cały materiał, tutaj nie ma żadnego oszukaństwa, wiecie, cięcia typu, że ba- e, bardzo, bardzo długo <laughs> pracowałam nad produktem, widzicie efekt finalny na twarzy, tylko po prostu widzicie całość. Teraz tutaj na dole. Nie boję się użyć już bezpośrednio aplikatora w miejscu, gdzie nie mam Podkładu, ani niczego, wiecie. To jest po prostu goła skóra. Bardzo ładnie, bardzo przyjemnie. Kolor wygląda bardzo git, ale jeszcze zobaczymy potem w świetle naturalnym. I teraz będzie gąbka i cieplejszy. Więc wezmę na dzióbeczek, żeby mieć większą precyzję. I teraz tak, obrócę się do Was na tą stronę. Żebyście podobnie mogli zobaczyć. Eee, on jest ciemniejszy. No dobra. Łatwiej mi pracować tym produktem zdecydowanie pędzlem. Zdecydowanie łatwiej. Ale to nie jest tak, że gąbka jest tutaj niemożliwa. Widzicie znowu tutaj po prostu całe jego użycie. <laughs> Lubię po prostu dawać tak kontur, żeby on od razu był rozproszony, ale żeby było widać, wiecie, to takie najmocniejsze zaznaczenie. Tu konkretnie, tuż pod kością jarzmową. No zobaczcie, o ile dłużej nakładam ten produkt. Tutaj muszę sobie nad paluszkiem trochę dopomóc. No dużo szybciej to szło przy pomocy pędzla. Tu nałożyłam bardziej miękko, w cudzysłowie, a tutaj troszkę ostrzej. Po prostu delikatnie rozklepię tą stronę. No i teraz we włosy. We włosy, w, w, w czółko tutaj z włosami. Znów e, robią mi się małe plamki, plamki, nie plamki w miejscu, gdzie, gdzie dotykam gąbką. E, dużo przyjemniej pędzlem. Czuję potrzebę delikatnej, wiecie, korekty gdzieś tutaj łapskiem. Ale fajnie to czoło wygląda. Hmm, w ogóle spoko ten kolor na mnie. Nie spodziewałam się aż tak. Okej, teraz tu lecimy. Ja nawet nie widzę, szczerze mówiąc, czy ja dobrze to nałożyłam. Czekajcie, jak tak zrobię, to widać. Dobra, fajnie. Tutaj jest równiej, mam wrażenie. Znów pędzel pozwala mi w kolejnym miejscu na większą kontrolę. Okej, róż. Słodziak wygląda naprawdę przepięknie. Uuu, jaki piękny. <laughs> Za dużo nałożyłam, więc palec w ruch. No i mamy. Yy, nałożę ten róż na mm, nosek. Tutaj mam puder, ale jeśli to jest dobry produkt, to też nie powinien tutaj nic zrobić przy takiej ilości. Bez problemu. Bez problemu. Nosek jest totalna gitówka. Zobaczcie, nic tu się nie rozwaliło, nic się nie zważyło.
Mimo pudrowania, mimo tego wszystkiego. Ja bym nawet go jeszcze dołożyła trochę, bo ten nos wyszedł mi mocniej, a w końcu testujemy produkty na policzki. Podoba mi się taki delikatny, naturalny blask, który jest związany z tym, że produkt jest kremowy. Nie są policzki w żaden sposób lepkie, nic takiego. To jest takie naturalne glow, wiecie, tak jak skóra, która jest świeżo pokremowana. To najprawdopodobniej powinno zostać już tak na zawsze. Znaczy, do umycia, wiadomo. Drugi róż. Świetnie mi gra ta konsystencja z pędzlem. Rewelacyjnie, naprawdę. Ten pędzel, który ja wybrałam, jest taki mm, e, gęsty, e, ale miękki. No ale róż w ogóle gąbeczką bez problemu. Easy. Po prostu trzy, jakby trzy sekundy i jest zrobione. Bardzo naturalny kolor. Bardzo piękny, delikatny, naturalny kolor. Dołożę go jeszcze. Tak żeby bardziej umorusam gąbkę. Tak, żeby cała dupka była, żeby na trochę większą powierzchnię polecieć. O! Przepiękny, przepiękny, ciepły policzek. Nic dodać, nic ująć. Śliczny. Czuję się trochę jakby krzywo, ale zupełnie mi to nie przeszkadza, bo przecież ja testuję kosmetyki. Tutaj mamy światło dzienne, zwykłe, ale bez, no nie jest to bezpośrednio słońce, żeby nie przykłamało. No i możecie sprawdzić, jak wyglądają te kolory w takim właśnie dzienniaczku. Ten ciepły, zadziwiająco, zadziwiająco pięknie. No, tu trochę mocniej chyba sobie zrobiłam. A. Mhm. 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 I dzisiaj drugi dzień. Krzyszkowska Dominika jest z nami. In the house. O, jaki humorek się jest, się ma, co nie? E, tutaj te produkty wszystkie są w słoiczkach i są tak ładnie o, zapakowane. Każdy kolorek tutaj wieczka i pudełeczka odpowiada kolorowi produktu. Wygląda to mega estetycznie i każdy słoiczek jest szklany, taki ciężki, matowy. Super. W ogóle Paese już od jakiegoś dłuższego czasu takie ma, taką ładną ma identyfikację wizualną. Po prostu wow. Dobra, zesłoczujmy najpierw. Zacznijmy od bronzerów. Tutaj też mamy dwa. Uuu, tak to wygląda. Łatwo będzie mi dopasować te nakrętki, bo naprawdę one odpowiadają tym kolorom, które tutaj widać. Tak to wygląda, tak jest wylane. Może pierwsze takie w, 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 w maziajka wezmę tak o. Uuu, jest takie gęste, gęste. Gęste, czyli bardzo fajnie będzie się z tego najprawdopodobniej nabierać. To jest kolor numer jeden. Tutaj mamy kolor numer dwa. Cieplejszy. I tutaj dokompletowałam róże, więc mamy jedynka, dwójka i potem jeden, dwa, trzy i rozświetlacz. Rozświetlacz chciałam razem nałożyć.
U, on jest... Zrobiłam na pałę, bo... A on jest miękki. Co? Miękki jest. Jest miękki. Dużo miększy. <laughs> O wow. Nie, to nie jest jakiś taki mocny błysk. Bo jeśli chodzi o te inne tutaj kolorki, to naprawdę bardzo pięknie wyglądają. Ten rozświetlacz to jest taki natural, natural. Minimalnie mnie przyciemnia, więc nie będę go używać dużo, żeby, żeby ten efekt mocno nie, jakby no, nie zagrał mi tutaj na policzkach. Dobra, więc lecimy znowu e, pędzlem i gąbką. Pędzel po tej stronie i po tej zrobimy znów chłodniejsze kolory. E, będzie tutaj łatwiej nam do porównania. Ok, mamy tu, tu. E, one są dosyć jakby twarde, ale przyjemnie twarde. Na tyle, że przyjemnie się tu bansuje i nakłada małą porcję. Kojarzycie na pewno stick Fenty e, tego typu. I ja też bardzo lubię z niego nabierać bezpośrednio pędzlem czystym właśnie produkt i potem właśnie wklepywać w skórę, bo on się trochę zachowuje, jakbyście miały mieli mm, pudrowy kosmetyk, tylko łatwiej, tak bardziej smooth układa się na skórze, plus yy, no jest dużo bardziej trwały. Dokładam teraz, żeby tutaj zbudować mocny ten kontur, jednak tutaj testujemy to, więc robimy mocno te policzki. Jako że to jest pierwsze dotknięcie, to widzicie, że ja dokładam dużo, ale nie dlatego, że to jest słabo napigmentowany produkt, tylko dlatego, że o tylko tyle sobie biorę. To, że on jest twardy, a jest wylany do takiego słoiczka, jest tutaj dużym plusem, bo nie nabierze się nam za dużo po po prostu lekkim dotknięciu. Z rozświetlaczem trzeba będzie uważać. On w ogóle, on pachnie jakoś tak słodziutko, owocowo, jak jakaś mamba w ogóle z dzieciństwa mi się kojarzy troszeczkę, no.
Mam i ja.
<laughs> No i czółeczko. A, tutaj już po prostu sobie nałożę więcej. Ewa. Dobra, zobaczmy, czy to się da łatwo wyblendować. O tak. Okej, bez problemu. To dobrze, bo widzieliście, co tam się zadziało, co ja narobiłam. Eee, fajnie, dobra, tutaj za dużo najechałam. Moja wina, ale... Super! Kurde. Te wczorajsze mi się spodobały, ale ten w pierwszym odczuciu chyba jest jeszcze lepszy. Kurczę. Przez to, że jest gęsty, no i w ogóle jego nakładanie, to jest w ogóle totalnie effortless. Bardzo szybkie. Super. Bierzemy teraz cieplutki i gąbusie. Fajnie, że Dominika przez to, że też sama uczy i maluje mega profesjonalnie od dawna, e, zawarła i na produktach, i w ogóle wszędzie, gdzie się da, instrukcję, jak tego używać. Że właśnie można pędzlem, można gąbką, ale można przed podkładem i można na podkład. Ja tutaj znów kolejny dzień mam boki twarzy nieprzypudrowane z odrobiną podkładu, strefę T mam przypudrowaną, e, ale też zobaczymy właśnie, jak tutaj się wszystko układa. O, ten pracuje z gąbką zarąbiście.
Wow! Effortless. No, nie mogę. Obie laseczki zarąbiście dobrały kolory tych bronzerów. Okej, mała rozkmina teraz. Czy nie sądzicie, że kiedy osoby z internetu zwykłe zaczęły też współtworzyć kosmetyki i ich głos zaczął być ważny na rynku, to nagle marki zaczęły robić lepsze kolory produktów, ciekawsze produkty? Co myślicie? Tak rzucam. Czy właśnie macie poczucie, że to mocno zmieniło, czy że to była po prostu jedna ze składowych? Za pomarańczowy dla mnie trochę tutaj jest i to bardziej, bardziej to widać tutaj na czole niż w tym miejscu, ale no nie szkodzi. Ja zwykle używałam, wiecie, bronzerów do konturowania w takich szarych kolorach. Jak mam swoje niebieskie włosy, to wtedy używam bardzo, bardzo delikatnych. Ale mi się podoba, jak ta formuła pracuje tutaj. Pójdziemy najpierw z tym zimnym trójeczką. U, wziąłem taki ciemny pędzel i nie widać, ile się nakłada. Dobra, może tak zrobię pac na, na ręku, że zacznij, żeby sobie nie zrobić plamiska. Very cute. Dokładam jeszcze odrobinę. Czy on jest całkowicie mat matowy? Tak. Nie ma tutaj żadnych drobinek. Nie widzę żadnych drobinek. To jest po prostu odrobina koloru. Dokładam znowu. Jakoś mi tutaj trochę znika. Czuję, że nakładam ten produkt, a po chwili on mi, nie wiem, z powrotem się wy wyciera, wciera w pędzel. Okej. Z drugiej strony użyję tego na maksa ciepłego. Jedyneczka taki, to jest taki pośredni kolor, taki bardzo bezpieczny, nie wpadający mocno w żadne tony. To jest ten, zobaczcie tutaj, bo to najfajniej, najfajniej widać w tym porównaniu tutaj. Więc najbardziej ciepłe, najbardziej zimne. Mamy swoje odpowiedniki. Podoba mi się, jak te produkty pracują z gąbką. Ja lubię jeden i drugi sposób nakładania, nie, wiecie, bardziej jest taki overall efekt i takie współgranie produktu z, z narzędziem jest fajne, ale zawsze lubię na wyjazdy te produkty, które do twarzy współgrają mi po prostu z gąbką, bo to jest jedyna rzecz, jaką biorę do makijażu twarzy już od jakiegoś czasu. I to jest niesamowite. Tylko gąbką ja nią robię całą twarz od początku do końca. Tylko biorę kilka akcesoriów do oczu. Podoba mi się ta ciepła strona. Chociaż ja zawsze bardziej różowy róż wolę. Nie są klejące te policzki w ogóle. Są lekko błyszcząco mokre, takie zdrowe. Nie pudruję ich w ogóle. Jeśli macie ochotę, możecie w ogóle jeszcze kolejne warstwy różu kłaść na to, żeby, wiecie, mocniejszy na przykład dać efekt. Do tego się na pewno bardzo mocno przyklei wszystko, bo to jest mokre, ale nie jest jakby, nie jest lepkie na tyle, żeby, wiecie, włosy wam się miały przykleić i żeby było niekomfortowo, ale na tyle nadal mokre, że ta skóra wygląda tak bardzo świeżo.
Zobaczcie, to, to wygląda po prostu pięknie, tak o, naturalnie. No i tych produktów można używać też na oczy i usta. I to jest bardzo ciekawe, bo bardzo chętnie tak zrobię, więc użyję mm, tego różowego różu, tego co mam po tej stronie, na oczy, słuchajcie, i zobaczymy, czy to się w ogóle będzie, jak to się będzie trzymać, czy to się będzie trzymać. Okej. Pozwólcie, że złapię za mniejszy pędzelek, bo taka po prostu jakaś nieogarnięta plama mi się zrobiła tym dużym pędzlem. O, dobra. Kilka ruchów i od razu lepiej. Mamy po tej stronie i cieplutki po tej drugiej stronie. Rozświetlacza użyję najpierw na oczy. Bardzo mięciutki i bardzo mocno pachnący jest. I on pójdzie w wewnętrzny kącik oka i tutaj będzie się łączyć. Tak wygląda przy bardzo cienkiej warstwie. Bardzo, bardzo naturalny jest. Tak naturalne klimaty to nie moje klimaty. Myślę, że osobom, którym on się najbardziej podoba, to te, które korzystają z bardzo małej ilości kosmetyków kolorowych i w ogóle mm, też na skórę bardzo mało nakładają, bo on na pewno będzie najpiękniej wyglądać po prostu na gołej skórze albo takiej, wiecie, gdzie jest taki make-up no make-up lub wręcz w ogóle odrobina tylko korektora, wiecie. Przyznaję za kolor po prostu dziesięć punktów, jeśli chodzi o taką naturę, naturę, bo to jest idealnie takie cieliste złotko. Nie, tutaj nic w żółty nie wchodzi. Nie wchodzi nic w różowy, nie jest szarawe, nie jest srebrnawe, to jest po prostu takie naked nude złotko. Bardzo taki fresh, fresh po prostu. A, jeszcze róż na nosek. Halo, co tu się wyrabia? Wezmę na różowo, tak jak wczoraj. Mhm, zobaczcie, ile sobie go wzięłam. Uh, aż piegi se zmyłam. Tak wstemplowałam. I dajmy tutaj odrobinę rozświetlenia na nosek. Ślicznie. Tak leciutko wygląda po prostu buźka. Dobra, dam jeszcze troszkę tutaj końcówkę nosa. Jezu, jak on mocno pachnie. Uważajcie. Uważajcie, jak jesteście osobami, które, które, mus, które, które nie lubią tutaj za częstych jakichś takich e, ślicznych, cukierniczych zapachów, to to jest do zjedzenia dosłownie. Co teraz miałam zrobić, Wojtek?
Podsumowanie?
Nie, czekaj, coś jeszcze tutaj miało być? A, rozświetlacz na policzki. Jesus, że ja nie zrobiłam. Podsumowanie, kochanie, to potem. Jeszcze nie skończyłam. Tutaj biorę tutaj z tego rantu i lecę tutaj. Uuu, wzięłam malutko, ale on tutaj się mocno wybił, skurczybyk. Dobra, pozwolę sobie...
Rzucić w siebie pędzlem. Pozwolę sobie tutaj tym pędzlem od różu jeszcze rozciupciać go ładnie. Teraz wygląda, jakbym miała taką mokrą, ale też opaloną skórę, więc jeśli chodzi o zestaw tutaj ten Dominiki, to bardzo łatwo, niezależnie od waszych preferencji, czy heavy make-up, czy bardzo naturalnie, tak żeby nie było widać, co ma być na skórze. Możecie właśnie taki opalony, taki rozświetlony, taki słoneczny yy, look uzyskać, bo no patrzcie na to. Jest to piękne, naprawdę. Teraz lecimy z drugą stroną z gąbusią. Ok. Gąbka pewnie będzie tu szybsza. Mhm. Widać też różnicę, jak tutaj mam nałożone dużo, a tutaj po prostu taką odrobinę. Ja bym w tych produktach robiła tak. Najpierw bronzer, potem rozświetlacz, a na końcu róż. Bo lubię taką kolejność trzymać w kremowych produktach, żeby różu nie nakładać dwa razy, bo nałożyłam go, potem to jest normalne, że rozświetlacz go trochę zjadł i przytłumił i teraz muszę go dołożyć, <laughs> tego różu. Ale na dupkę, na której jest już rozświetlacz, więc w ten sposób będziemy mieć rozświetlony calusieńki policzek. Natural glow, uh, very light and warm. And uh, to jest po prostu, <laughs> and to jest syrena. To jest po prostu mokra syrena, która wyszła z wody, tak jak ta moja tutaj e, narzutka. Dobrze, e, po kilku godzinach musimy to podsumować. Chwilę po zakończeniu nagrywania już tu mi się zebrało. Nie dawałam żadnej bazy tu pod spód, ale to jest na tyle kremowy produkt, który jest naprawdę taki ma mocny ten krem w sobie, że wiem, że to i tak, i tak by mi się tutaj zebrało, więc te powieki musiały być naprawdę takie niezniszczalne, w sensie wasze powieki, gdzie no, wszystko by się wytrzymywało i musiały być wcześniej z bazą i też zmatowione i w ogóle, więc to bardziej tak tutaj ogólnie overall do oczu, ale no nie, żeby, no na stałe się no nie da za bardzo, nie? Żeby tutaj zostało na zawsze z nami. Okej, zobaczcie dokładnie sobie swatche tych kolorów w porównaniu ze sobą nawzajem. Wiem, że po tym filmie wiele osób może być zainteresowanych tymi produktami, bo są zajebiste i zaraz powiem dlaczego. Um, to jest już kolejny dzień, kiedy je stosuję. Pozwoliłam sobie nie nagrać od razu zakończenia, ale jeszcze je potestować chwilę. E, ta, słuchajcie! Taka analiza porównawcza tych kolorów jest bardzo istotna. Istotne jest też to, że specjalnie zachowałam, wiecie, te same włosy przy każdym dniu, żebyście widziały, widzieli właśnie, jak to wygląda najmniej zaburzone mm, prawdziwością, czyli że warunki były cały czas te same, bo te niuanse w kolorach, jeśli chodzi o róż e, i bronzery, Wszyscy wiemy, wszystkie wiemy, że właśnie to one są tak bardzo istotne, bo z kolei jeśli chodzi o samo zachowanie tych produktów i stosowanie już, wiecie, więcej niż po pierwszym razie, który jest taki, wiecie, trochę na wyczucie, trzeba obadać, ile tego wziąć, czym nabrać. No i tak, potwierdzam te wszystkie rzeczy, które mówiłam wcześniej w teście, jeśli chodzi o wybór narzędzi, ale nadal uważam, że przy jednych i drugich produktach i pędzel, i gąbka będą fajne, tylko zależy, jakiego efektu szukacie i po prostu czym lubicie to nakładać. Więc tak. Tak się składa, że mam bardzo konkretne, wysokopółkowe produkty, do których mogę naprawdę z czystym, jakby wiecie, z, jakby z otwartym sercem, jak to się mówi, czystym sumieniem porównać, bo są zarąbiste jedne i drugie. Produkty Inglot komunikatywnie porównam do tego bronzera, do K V D. On dokładnie tak samo wygląda i jest podobnie żelowy, cudowny. Zresztą był w ulubieńcach roku, bo to jest produkt, którego o, używam cały czas, który był moim zastępnikiem, a tak naprawdę równoważnym tutaj partnerem, jeśli chodzi o konturowanie z, ze stickiem Fenty. Mhm. Amber to jest prawdziwa cudowność i te Paese i Dominiki e, produkty porównałabym do tego sticku. To jest bardzo podobna formuła, też taka, którą fajnie nabiera się gąbką albo pędzlem i potem nakłada na twarz. Wow! Powiem Wam tak, te są ciutkie łatwiejsze w używaniu, te Paese, od inglotowych, ale inglotowe są bardziej trwałe. Więc tutaj jeśli chodzi o cenę, ale też zarówno Wasz wybór może pójść bardziej w stronę tutaj Waszych preferencji, które lubicie, bo samo nakładanie i nauczenie się jakby po jednorazowym spróbowaniu macie to totalnie we krwi, w ręku. Są mega przyjemne, są dwa, nawet trzy razy tańsze od tych produktów właśnie Fenty i K V D, które Wam pokazałam. Jestem cholernie dumna z dziewczyn i zarąbiście, że polskie marki robią e, takie współpracę, no bo po prostu to jest i świetne dla nas, i świetne dla nich. Dla nas jako klientów, konsumentów, a dla nich jako po prostu nowe pola rozwoju. Obie dziewczyny, jak i obie marki zabrały się do tego po prostu bardzo dobrze i my jako konsumenci na tym po prostu zyskujemy, bo mamy nowe rzeczy, które są naprawdę jakościowo wysokopółkowe. Jakbyście mi podmieniły, wiecie, formuły tutaj w tych, tych produktach albo dały etykietę, że wiecie, tutaj Fenty, albo na tym Fenty, czy jakieś tam, nie wiem, inne nawet wyższej półki, jeszcze wiecie, jakiś szał Charlotte Tilbury w ogóle sprawy, to w ogóle nie, nie nawet na sekundę, wiecie, bym się nie zawahała. To są po prostu bardzo dobre rzeczy i mam nadzieję, że to nie jest jakaś limitka, wiecie, że to nam zniknie za dwa tygodnie czy coś, bo po prostu są świetne. A ja dla Was, wedle Waszej prośby, do której ustosunkowałyście się, e, ustosunkowaliście w, w kil-, kilka filmów dalej, zrobię Wam takie na nowo konturowanie. Na nowo konturowanie, które jest lekkie, które nie obciąża skóry, które wygląda po prostu skóra pięknie, które jest un, jakby underpainting, czyli pod e, podkładem, ale tak naprawdę sprawia, że możemy produktów używać bardzo mało, a mieć super efekt na skórze, tak, że ona też jakby widać tą skórę, że jest taka prawdziwa, że jest taki naprawdę leciutki makijaż, ale jest tutaj kontur, ale jest tutaj coś tam. A, jeszcze <laughs> na koniec Wam powiem, że tak, z tej strony użyłam chłodniejszego do konturu Inglota, a z tej strony Paese. Ja wiem, że będę używać obu tych produktów e, i róży tak samo. I tych chłodniejszych, i tych cieplejszych, w zależności po prostu od humorku. Dziękuję Wam bardzo mocno. Dajcie kciuka w górę, jak pomogłam Wam. E, I tutaj macie inne filmy, które mogą Was zainteresować.